Co tam, chłopaki, jak życie? O 16:30 jakaś dziewczyna ma przyjechać z lotniska. Ja nic nie pamiętam z ostatniego streama, więc po mnie to spływa jak coś. Nie pamiętam ani jednej rzeczy. Ja się trochę stresuję nią. A to ma być oczywiście wam od razu, żebyście wiedzieli, pamiętacie, co to było mówione. To ma być kulturalny, grzeczny stream. To ma być kulturalny stream.
Siema.
Siema. Jak coś, ja teraz live'a mam na Twitchu, sobie streamuję.
Czy ty jesteś tym streamerem? Tym, u którego była ta dziewczyna?
Afera lodowa?
Tak?
Pierwsze słyszę.
Nie, ja to muszę sprawdzić, ja ci nie ufam. Nie, ale to jest sas trochę, kolego, to jest mega sas, no, to jest mega sas.
Sas? Mega sas.
Nie.
Nasi rodzice gorsze rzeczy robili, tylko wtedy się to nie nagrywało.
Ej, to jesteś ty,
Skąd wiesz? No gdzie? Przecież gościu już maluje sobie usta szminką.
Nie, nie, ja stąd idę, stary.
I on ma grzywkę, a ja mam włosy do góry.
Nie, ja stąd idę.
Ty no nie wiedziałem, że ta akcja teraz będzie pewnie co drugi O kurwa, zgłaszam te TikToki. Od teraz nie pozwalam na publikowanie mojego wizerunku na TikToku. Ale to zapomną wszyscy. Ja może to przez tą koszulę. Muszę koszulę po prostu zmienić. To jest czarna, co je różnić? Na którym mieście mam plan w hawajskich koszulach chodzić i będę wyglądał zupełnie inaczej. Fryzurę zmienią na blond. No nie, no nie, Olga, co ty mi zrobiłaś, dziewczyno? W blond włosach bym nieźle wyglądał. To jest prawdziwy?
Tak, wbij, serio, dobrze się ciebie ogląda trzeźwą. Siema piękna. <laughs> Jak nie ta sama osoba. <laughs> Ej, no widzicie? Widzicie na trzeźwo jak nie ta sama osoba, nie? No widzicie, kurde.
Kuba, stworzyłeś potwora? Zrobiła se fame? To dobrze, nie? Macie zaraz niespodziankę.
Cześć.
Cześć.
Co tam? Widzę, że masz kolegę.
Siema. No rozmawiamy sobie kulturalnie.
Tak?
Tak.
Kulturalna rozmowa?
No oczywiście.
Tak.
Tam.
<laughs> Hej, czat! <laughs>
Oni bardzo ją polubili i strasznie czekali, aż przyjdzie.
No strasznie właśnie za mną czekali. Ja wchodzę na te live'y i gdzie jest Olga z Olgę i w ogóle, nie?
No.
Po prostu... Masz coś do picia?
Co chcesz?
A co masz?
Wodę? A co ty chcesz?
<laughs> No nie wiem, nie wiem, no.
Drinka.
A ty ogólnie nic nie piłaś, nie?
Nie, nie.
Dzisiaj? Nic? W kuchni? Dobra. I nic innego też nie było?
Nie! Gdzie?
Masz siniaki na szyi?
A ty nie wiesz, skąd się masz śmiechy na szyi?
Nie.
A to nie wiesz?
Ja nigdy nie miałem siniaków na szyi.
Naprawdę?
Nie.
A no widzisz, a ja mam.
A, okej.
Ludzie już mnie nie lubią. Spokojnie ludzie, ja dzisiaj będę króciutko. Słuchajcie, moi drodzy, ja chciałam troszeczkę się wytłumaczyć, bo ja wtedy byłam bardzo, bardzo pijana. Tak, to prawda. Nie pamiętam nic z tego. <laughs> A czemu się tak głupio uśmiechasz?
Nie, bo się uśmiecham na kole z kolegą.
Ja jestem teraz zupełnie trzeźwa. Wtedy byłam bardzo, bardzo pijana, że nic nie pamiętam z tego. Ja pierniczę. I ludzie, i chciałam się trochę wytłumaczyć, bo ja wiem, to na moje nie ma wytłumaczenia się. Po prostu się skurzyłam i Nie ma na to wytłumaczenia się.
Olga najlepsza.
Ja wczoraj, nie powiem, co to była za sytuacja, ale wpadłam w furię. Zaczęłam krzyczeć, zaczęłam... Spokojnie, dzisiaj nie będzie żadnej furii.
Skąd ty niby o tym wiesz? A wczoraj wiedziałaś, że będzie?
<laughs> Nie, ale po prostu przez tego streama trochę się to we mnie wszystko narosło, wiesz?
A, okej. Czyli jutro dopiero będzie furia.
Tak. No i taki kolega, z którym byłam, wezwał na mnie pogotowie.
To wtedy... A wczoraj?
Koleżanka.
Wczoraj.
Jezu, to nic codziennie się przyjrzają.
10 złotych. Przelewam 500 złotych, jak zrobisz mi loda.
<laughs> Nie, i wiesz co, i był pan ratownik i takie, o ja pana znam, on takie, o ja też panią znam i w ogóle. A oni takie, ale nie wiemy, czy z koniecznie dobrej strony, nie? I w ogóle tam w szpitalu widzieli te filmy. <laughs> To się tak rozniosło, stary, to się tak rozniosło po prostu wszędzie, na TikToku, na Instagramie, no, znaczy nie na Instagramie, na Twitterze.
W Twitterze.
Nie ma wytłumaczenia na to kurwa, tak?
Matka taka córka.
Nie ma wytłumaczenia, tylko chciałam powiedzieć po prostu, że takie mini
Nie dziwne, że ojciec wyjebał do innej.
Nie jesteś taka.
wstaweczka, nie jestem taka. Mini wstaweczka, że nie jestem pijana i że, no chyba, że polejesz.
Paweł. 10 złotych.
No, nie chcesz mi polać, tak?
Nie usprawiedliwiaj się, jesteś po prostu
Mogę ci polać.
No to polej.
jebańcem.
No ale to wytłumacz się, chociaż przez 5 minut na trzeźwo.
No dobrze, <laughs> ja jestem bardzo dobrze na trzeźwo. I tak, i ja mam borderline'a i po prostu, i byłam bardzo pijana i to nie jest w ogóle wytłumaczenie, okej?
Nioniu. Kocham cię, Madziu, Olga zostań na lod. Nic się nie stało, nie musisz się tłumaczyć.
To nie jest wytłumaczenie, ale chciałam tylko tyle powiedzieć, że tak, że... Ale ja widziałam, że niektórzy pisali mi, że jestem w manii. Kochani, ja nie jestem w manii. Ja jestem grzeczna, tylko po alkoholu mnie odbija.
No okej, czyli musisz pić mniej.
Nie!
A więcej!
Najlepiej w ogóle.
No coś ty!
10 złotych. Nie polewaj mnie znowu.
Nie! Nie jestem łasa na żaden fame, na żaden hajs i naprawdę mówię wam, że ja tutaj nie przyszłam dla fejmu. Chciałam się tylko troszkę wytłumaczyć. Strasznie mnie tu chcieli na tym live'ie.
Nie ma się co martwić, jakiemuś koledze zrobię
Ja
No.
loda i jesteś osobą będzie
słuchajcie, ja bym nie przyjechała, ale naprawdę, gdzie jest Olga? Weź Olgę, coś tam, coś tam, coś tam. A spokojnie, dzisiaj będzie stypa, moi drodzy. Stypa, stypa.
I bardzo dobrze.
Olga, co powiesz na fajna propozycję 50 zł za każdego szota jaka lub wódki? Kubuś znowu ci blikiem da, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, sto też pijesz geju X.
Ja jestem za, ale to Kuba musi się zgodzić. No czego się boisz?
O ciebie się boję.
Nie bój się o mnie! Mój drogi, nie bój się o mnie! Zakład czy nie?
10 zł.
Właśnie, bo <clears throat> ja chciałem, żeby twoja mama się zgodziła na twoją wizytę tutaj.
Busiarz numer 1.
Moja mama się zgodziła.
10 zł.
Zadzwoniłam do niej przed live'em i powiedziałam, że
Pozdrawiam busiarza Przemysława i Zdzisza
To zrób to jeszcze raz przy mnie.
tu będę.
Listera.
Nie, bo jestem dorosła.
Czemu? Czyli kłamiesz teraz.
Madziula.
Mamo, ja wiem, że ty to oglądasz.
10 zł.
Spokojnie, jest naprawdę wszystko dobrze.
Olga, ty agentko, uwielbiam cię kocico.
Wyjaśniam się. Wybielam się troszeczkę, mamo. Jest wszystko dobrze, ale no wpłynął na mnie trochę ten hejt, tak?
Martyna. 10 złotych.
Było mi przykro.
Ja cię rozumiem, też mam.
I miałam właśnie ciekawą rozmowę z panem policjantem, który powiedział, że właśnie jak przyszedł do mieszkania i mnie zobaczył, to coś mu się wydawało, że to jestem ja z tego live'a, nie? <laughs> No, wracając do tematu.
No bo twoja mama w ogóle ma mojego live'a i ona ogląda, nie?
No?
Czyli z tych shotów 50 dla mnie, 50 dla ciebie, ale ty się jeszcze dzielisz z mamą.
Tak. Tak. <laughs>
Nie, no nie, tak szczerze, to ja się tylko tą mamę boję.
Mama.
O twoją mamę.
10 złotych. Kuba, nie hamuj potencjału, nie rób stypy, Olga jest noletnia i dzisiaj border ma wolny, luzik.
Pozdrawiam piwo. Właśnie Kuba, Boże, Kubuś.
Dobra, ale zastrzeżam prawo do zatrzymania tej gry,
Jak pójdzie za daleko.
Przyjacielu. 10 złotych.
jak zacznę się o ciebie martwić.
Dobrze, dobrze.
Wow, dziękuję w imieniu.
Będzie, proszę pana, udowodnię to, że jestem normalna, nie mam problemów, napiję się alkoholu i będę totalnie normalna. Tylko widzicie, ja jestem taka na trzeźwo, bo wy myślicie, że ja jestem jakaś
Niczym się nie przejmuj. Koleżanko, jesteś ikoną feminizmu, kobietą wyzwoloną, nie przejmuj się krytyką, twoje ciało twój wybór, jak będziesz chciała, to i 10 zrobisz, nie nic do
ikoną feminizmu. Wow, kobietą wyzwoloną, kurde. O Jezu, ale szoty lecą.
Lecą.
tego.
Lecą, lecą.
Jesteś
A ci się to
Ej,
dorosła i to twoje wybory, nie łamiesz prawa.
podoba, bo ty chcesz wyświetlenia, ty chcesz, powiedz, przyznaj się szczerze.
bo ktoś to proponował.
Przyznaj się.
Najważniejsze było dla mnie twoje zdrowie psychiczne.
Naprawdę?
Tak.
Jakie pieniądze wydałaś na narkotyki?
Ale wiesz co, na szczęście siedziałam... Zaraz będę do was gadać, chwilkę.
Koleżanko. 100 złotych.
Siedziałam 7 godzin na tym sorze i w końcu miałam konsultację psychiatryczną i jest wszystko dobrze.
Dominikan się na stream shot numer 2. Rain Desire.
Stuwa.
10 zł.
Mamo, zarobiłam sobie na bilet powrotny.
Trafimy ziomeczki wygrał.
Matka powinna być zadowolona, że ma taką obrotną córeczkę, co?
Trochę tak.
Słonecznik Kubuś za parę dni i będzie, więc na spokojnie leć na grubo uśmiechnięta buźka.
O!
A dzisiaj to jest twój taki wyjaśniający ciebie stream.
Tak, wyjaśniający, więc dzisiaj
Taki spokojny.
Baby.
spokojnie, moi drodzy, stypa stypunia, pokazuję prawdziwą siebie.
10 złotych. Wikusia.
Przepraszam, z alkoholem, ale w dobrym stanie
An. 10 złotych. Olgo, mówię zły, dużo lepiej dla ciebie by było, jakbyś wróciła do
wyjaśniam siebie, trochę siebie wybielam, jest wszystko dobrze. Słuchajcie, dzisiaj będzie stypa, moi drodzy, więc jutro o mnie zapomnicie, już nie będzie na czacie.
Ja
Olga, jesteś kochana, nie pij tyle, bo on niebezpieczny jest. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Tak, słucham.
Masz wsparcie pełne, powinnaś zacząć streamy, twoje to powołanie.
Pomyłka, ja nie wiem, co chodzi.
Naprawdę? Powinnam zacząć streamy?
Pomyłka, ktoś mówi żartem.
Ale dziękuję strasznie za troskę.
11 Bit Studios.
Boże, jak mi jest tak miło, jak się ludziom nie troszczą, albo mi nawet
10 złotych. Dołączcie do naszej grupy Adzie.
No ja już idę spać.
napiszą, jak ten mój kolega, że nie pij za dużo.
Napisaliśmy dla naszej postaci 6 i 7
Ale ja nie sam.
No mi jest tak miło po prostu.
wersji przebiegu fabuły. Złotych. Pozdrawiamy z wojska z kolegami, ogladamy X.
<laughs> Kolega mi napisał, powiedz im, że nie są tacy popularni jak ty i chuj im w dupę. Znaczy czekam, Olga na luzie zarobisz 2000 zł, tylko tym trzymaj tempo. Czekaj, 200.
Adik.
Powiem wam szczerze, ostatnio miałam załamkę, że mnie nikt nie chce, nikt mnie nie kocha, jestem jebanym szlaufem. Ostatnio miałam załamkę, że mnie nikt nie kocha, że w ogóle jest jak jest.
Tak mi się podoba, daję tysiaka za efekty. SA, DAWID 41.
I dostałam trochę tej furii właśnie wczoraj. I wczoraj wpadłam właśnie w trochę taką furię.
Kaniuka Dawid przez ten niewiadomy podbiegam mówił na streamie, że chciałby, żebyś się poświadczyła jego mały miłością, chce znowu czuć ten luz, czy możesz mu pomóc?
Właśnie zadzwoniłam do swojego kolegi na WhatsApp, bo ja nie wiedziałam, co mam robić. Po prostu wpadłam w taką furię, że mnie nikt nie chce, że mnie nie kocha, że jestem taka paskudna, że jestem taka okropna, że no wiecie, po prostu wpadłam w taką furię wczoraj. Moja macocha do mnie napisała: pamiętaj, Olguś, że nasze ciała i umysły to nasze świątynie i powinniśmy o nie dbać, a dbaj o zdrowie psychiczne, idź na jogę, pomedytuj, znajdź cel w życiu, ale taki prawdziwy, który cię uszczęśliwi, ci ludzie, którzy... Dziękuję, kochana, naprawdę. No dobra, dwie stówy zarobiłam, moi drodzy.
A jak się czujesz?
Czuję się bardzo dobrze.
Dobra.
20 tysięcy osób jest?
Na żywo, no.
Uuu, O kurde! Tyle osób mnie ogląda?
Tipsy nie działa?
Popular, popular! A mi nie zależy na fejmie, moi drodzy, mi nie zależy na fejmie. Jestem po prostu biedną studentką, porządną dziewczyną. Moi drodzy, a co uważacie?
O!
Ja się nadaję do streamowania, czy się nie nadaję? Tak szczerze.
Drogowiec.
Uff, czekałam 7 godzin na konsultację psychiatryczną, powiedziałam, że jest wszystko dobrze. Stwierdzili mi osobowość chwiejną emocjonalnie, czyli właśnie tego borderline'a.
Koleżanko. 100 złotych. Dobra
Dobra, dawaj dolineczka i nie... No.
na Ukrainie, Kubuś odpul to odda, cieśleczka zaprasza
To kieliszki nam zmieniłaś, bo ten jest w szmince cały.
No to trudno.
A.
250, dobrze, dobrze.
Król Pytalium kłania się nisko i to się udowodnił.
Się ma i się zarabia, nie? Nie wali ten Jagier, wiesz?
Jak nie wali? 5 dopiero wypiliśmy.
10 złotych.
Policja?
No otwórz. Ja chcę donaty wyłączyć.
Co moja siostra znowu nagadała?
Proszę zapytać siostrę, czy wie, co to za artykuł 66 Kodeksu wykroczeń. Jeżeli nie wie, to niech sobie doczyta.
Ale dymy, stary. Ale dobrze, że im powiedziałam, że jest wszystko okej. Moja wspaniała siostrzyczka. Moja siostro kochana, jeśli to oglądasz, to nie wiem, czy wiesz, ale to jest karalne, że jeżeli dzwonisz na policję bez żadnej przyczyny, jestem osobą dorosłą, mogę robić co chcę, i nic się tutaj złego nie dzieje na streamie, no to jakby mi powiedzieli, że to jest karalne i mam z tobą pogadać.
Myśli, że Wataha zabija, a jak nie chcesz, to za ile zatwerkujesz?
Dostaliśmy narkotesty. Mam się iść na to wysikać. Robimy to?
No.
Zobaczycie ludzie, że nie jestem nafurana.
Welon. 10 złotych.
Dobra, słuchaj, ja nie robię tego narkotestu, bo nie chcę.
Koleżanko, słuchasz? To słuchaj.
Bo nie będę robiła specjalnie dla ludzi narkotestu.
Kuba ostatnio mówił, że masz ładną cipeczkę i to najlepsze, jaką widział ostatnio.
Ja nic nie biorę i nie potrzebuję robić narkotestu.
To prawda, że jest piękna?
Ty możesz zrobić narkotesty.
Ja mogę.
Ja też mogę, ale ja nie chcę, bo po co?
A na przykład za 100 zł byś zrobiła?
Za 100 złotych? Nie.
CHOTUWP o udanych zbiorach? 10 złotych.
Było 100 złotych. Lejemy, lejemy, lejemy.
Albo ktoś jej napisał, że Ktoś jej napisał, że narkotesty działa na kilka dni wstecz, haha plastikowi.
Ta, jasne, no. Nie, nie nadaje się na live'a. I bardzo dobrze, bo nie będę robiła żadnego streama.
BDR
Ale już masz nick Border Kicia.
<laughs> Border Kicia?
No.
To twój pseudonim na Kick i Twitch. Ej, 100 złotych dostaliśmy!
Ciesz się, że wypiłeś do mojej strefy i już opierdalasz.
Czyli teraz już za 350 leci. Za 350! <laughs> O matko.
Ostry chujozy.
Ty księgową mogłabyś być.
Mam talent w liczeniu kasy.
Twierdzić, że gustuje
Uwaga, moi drodzy, co przyszło? Ej, gumki przyszły!
Gówno! A, gówno też.
10 złotych. Zbioreczka
I banany, wow!
Chcesz banana? A, to ja ci dam w sumie, bo się przydać mogą.
Sebek.
Mhm, daj mi.
10 złotych.
Rób narkotesta.
Ludzi. 100 złotych.
Nie. Ile osób nas ogląda?
Olga z P, N, I, Z,
20 tysięcy?
22.
22 tysiące?
wszystkie VUCO cisną to są jebane
Prawie, no.
O kurde.
PRO, C, Z, K, I, S, T, U,
Jesteśmy sławni.
Jesteśmy popular!
L, I, R, C, O, N, K, K, Kicia jak C, I, T, L,
Ludzie, jesteśmy popular! O kurde! A ja mogę zrobić live'a na IG. A ja jestem ciekawa, ile osób by wbiło. Jakbym ja odpowiadała na pytania z live'a na IG.
G, Schać chuj ci na
Ciekawe, co będą pisać, bo ja tutaj będę bardziej widziała. Piwo 100 zł wysłał, to co, 450?
piwo.
Tak.
Dobra, 450 zł leci. Ale dobrze liczę, co?
O to samo prosić, jak nas szanujesz, to to zrób.
No.
Ci ludzie z patu, ale narkotestu.
450 zł mam, kochani.
Czego tu się nie toleruje, Olga?
Się nie toleruję.
Nie siada nikomu.
No nie siadam.
O, kolejny, widzisz?
O, piwko! Piwko, kochamy cię, piwko!
Tak?
Piwo, piwo, przepraszam, piwo.
R8 uśmiechnięta
No bo nam płaci.
No to co? 5 stówek leci.
twarz w okularach przeciw szmacula zrogowaciała.
Jako przecinek.
10 złotych.
Nie, teraz 550.
No tak. No tamten był
No.
Piwo.
500.
Można Olga prosić o makijaż Jokera?
Nie chcą szota, tylko coś innego.
Lepiej pasuje do klimatu. 100 złotych za makijaż uśmiechnięta buźka.
100 zł za... No dobra, ale 100 zł, czyli 600 zł już mam.
Mateusz Szkoła. 10 złotych. Pozdrow Szymona Grzeszka i Kubę Majewskiego.
O ile on to zatwierdzi. To jest makijaż Jokera?
To jest makijaż Jokera, no.
No to na pewno, kurwa, nie zaliczy tego.
ZAKSIU1.
Patrzcie.
Pozdrawiam niedzielę handlową.
10 złotych.
550 zł. Skończ,
Zatwierdzam makijażu, póki co jest za słaby.
No dobra, no to nie będzie makijażu na Jokera za stówę.
R10 uśmiechnięta twarz w okularach przeciwsłonecznych.
Nie będzie. Ja sobie lepiej poradzę.
No, jutro.
550 zł. Nie, dobra, 6 stówek leci. Ale patrz, sobie mniej trochę nalałeś. Dobra, niech będzie, 6 stówek.
Janczit.
6 stówek mamy.
Ludzi wkurwiasz.
Jest sprawa. Potrzebuję więcej kasy, bo ci za mnie przelewają bardzo dużo kasy.
Powinien ci spenetrować gardło tak, żebyś przestała mówić na jakiś i przestać być szmatą.
Ile proponujesz?
No ale przecież wiesz, jakbyś do mnie nie przyszła, to byś złotówki nie zarobiła.
No dobra, no ale ty też byś nie zarobił.
A masz 600 złotych.
No dobra, no ale ty musisz mi więcej przelać.
No ale ja sobie bardzo dobrze radzę bez ciebie też.
Omol.
Jak widzisz.
10 złotych.
Dobra, k***a, wypieram
Tak?
Dole kolejna zeżnina, nawet tu na streamie nie
Nie, no nie.
No wiem, że nie wypier...
można po tym mieście.
przecież.
Jak teraz wypijemy, mamy 650.
Tak.
600 ile mamy?
Nie tylko o sianie gadasz, ile już nie zarobiłaś 50 zł za szota, a jesteś w tyle Kuba bez ciebie lepsze sianie.
650 zł? 650 zł. Teraz jak wypijemy, mamy 650, prawda? Dasz mi więcej kasy? Nie dasz mi więcej kasy?
Masz 50 zł za szota.
No to jest mało.
Przecież na imprezach pijesz kurwa darmo.
No to co?
I najczęściej jeszcze kończysz w łóżku i też za to nic nie dostajesz.
Muran. 10 złotych.
Nieprawda, nieprawda.
Nic im więcej nie dawaj i zarobi pieniądze życia x 3 dni i smutny świat o niej zapomni.
Ile mamy kaszorki? 60, 650? 650.
Złotych.
Ona już za
650 zł mamy. Ile mamy?
złotych.
650 zł?
Chcesz więcej siana, to zapracuj na niego pod biurkiem.
650 zł?
Nic się nie zmieniło przez ostatnich 30 sekund.
I przestań słuchać tego twojego kumpla.
Dobra.
Fajna również.
650 zł mamy.
10 złotych.
Ja wiem.
Ja muszę liczyć, żeby nie być oszukana, słuchajcie.
Mówisz to, jakbym cię kiedyś oszukał.
650 zł mamy.
Mam nadzieję, że ci do wtorku wystarczy.
Oby.
Ej, można wszystko tobie powiedzieć, ale na matematyce to ty się znasz.
To jest fajne. Ja się znam na nie? O, piwko po prostu złotych. Lecimy 7 stów!
Piwo.
7 stówek.
Widzę, że się w niej bujasz.
Franio Gryglicki.
700. Ile mamy?
Da się z tobą umówić, bo wyruchałem cię może nie jeden się i wyjebal za drzwi na zbity pysk.
700 złotych? 700 złotych. Mam coś w sobie, naprawdę, dziękuję bardzo. Bo wiecie co, bo ja mam borderline'a i mi jest tak strasznie przykro, jak ktoś mnie nie docenia.
Ty się miałaś tłumaczyć i wypalać, a nie liczyć mu, ile ma ci dać i czy dostaniesz więcej.
Spokojnie, 7 stówek mam.
No właśnie, nie martw się o nią.
7 stówek mam.
Dokładnie.
Gruźni.
Dobra, na razie nie ma donate'ów, jest 700 złotych.
10 złotych.
Nie byłaś najostrzejszym ołówkiem w piórniku i za to cię szanuję.
Co to znaczy?
Że ci jesteś zajebista.
Co?
Że jesteś zajebista.
Jestem zajebana? A dzięki, dzięki.
Nie ma za co.
Niestety, bicie roku, w którym ludzie całkowicie ogłupieją.
7 stów mamy, wiesz o tym? 700 złotych. 7
7.
Ty, ile dostaniesz z tej kasy?
stów mam! Słuchajcie, ja wczoraj wpadłam w taką furię, że naprawdę tak darłam ryja.
Szkoda, że streama na Instagramie nie odpaliłaś wtedy.
Ej, mogłam odpowiedzieć streama, ty wiesz, ile oglądających by było?
Zarabianie na chorobach
Karonek.
Na zarabianie na
psychicznych to jest...
10 złotych.
chorych psychicznie ludziach, moi drodzy, tak jest.
R i G.
7 stów mamy.
L. 13 uśmiechnięta twarz w okularach przeciwsłonecznych.
Do tego są.
Hejka, no co tam, jestem na streamku, fajnie oglądasz? Oglądasz naprawdę? No wiem, że jestem na streamku, 700 zł zarobiłam już za picie. Nie narobię głupot, ale dzięki. Jaka jest stolica? Czy Austrii? Wiedeń. No co wy, ja taka głupia nie jestem. 600 zł!
Maślana. 10 złotych.
600 zł poproszę! 7 stówek już mam. Zaraz będzie 750, tak?
Wataha godny gry o tron.
Brawo.
No i co z tego? Każdy po pijaku robi głupie rzeczy, okej?
Te pieniądze zapłacę jak spływasz.
Ej, oni ile ty zarobiliśmy? Bo oni chcieli, żebyśmy...
7 stów.
Pozdro Kubuś, korzystaj póki możesz.
A, o kurczę, pieczone.
7 stówek mamy.
O, sporo.
No do 2000 mieliśmy lecieć, nie?
Konfitur, czy Olga z nim pójdzie na randkę?
Tracisz!
100 złotych.
Ale na tobie to mi nie szkoda.
Albo się z nim liżesz, albo cofam wszystkie donate.
Tak? Piwo, nie cofaj donate'ów.
Ale tak szybko.
Tak szybko.
Dobra.
276 945.
Nie cofa, nie? Nie cofasz.
Nie cofaj. Ej, ale była stówka, czyli 750.
DARO 69.
No ale to nie była za picie, tylko za całowanie.
10 złotych.
A lubisz mnie?
Lubię.
Ja też cię lubię.
Też mnie lubisz?
Bardzo cię lubię.
Tak?
No.
To fajnie.
Jesteś super dziewczyną. No, teraz.
100 złotych, lecimy 750 złotych, lecimy 750 złotych.
Piwo. 100 złotych.
Dokładnie.
Dobra, ile za tę pałkę? Widać.
750 złotych mamy, kochani. Bo jak nie zrobisz, to nagram TikToki na ciebie.
Rozumiem, że to dla ciebie
Ja nawet
<laughs> A
była
publicznie
wiesz, że ludzie obejrzeli TikToki?
kasa, ale miej zasady.
Od mnie?
przelewy popuszczam.
KURWISKO bez wiedzy USUNLA ludzkie ZYCIE.
Pokazuję, żeby było wszystko jasne.
750 złotych.
Za to, że możemy cię tu dziś.
Jak się czujesz?
10 zł.
No dobrze.
Dobrze?
Młoda piękna to był
Mam 800 stów mam!
Słomianki 14 przez 7. Jestem ze Słomianki 14 przez 7.
No to możesz mi dać 700 złotych. Ja przed chwilą robiłam siku, kochany.
Szczerze zajebałbym ci kachę na ryj za...
Przepraszam, mamo. Muszę zadzwonić do mojego kolegi.
Słuchaj, mam sprawę, bo mój kolega jest bardzo samotny i
Hejka, co tam u ciebie? Wszystko dobrze? Spać musisz iść chyba? No jestem. Ale się wybielam, kochany. Proszę, nie zostawiaj mnie. Proszę, nie zostawiaj mnie. Nie zostawiaj mnie.
A ja za to płacę.
Spotkamy się jutro? Z cukinią?
Ale proszę, nie zostawiaj mnie, proszę cię. Kocham cię, Janek. A ty mnie nie kochasz? Powiedz mi, że mnie kochasz, proszę cię. No jak zobaczymy jutro, a weźmiesz Viagrę? Weźmiesz Viagrę? No jak to nie? No musisz ogarnąć. To ogarnij, to będzie, wiesz, długo. I może jeszcze jakiś Ja mogę, kochany, ja mogę. Proszę cię, ja mam hotel wynajęty. Ja za niedługo wyjeżdżam. To przyjdź do mnie. No to papa. Kocham cię, pa.
5,
Kolejna stówa, no to pijemy.
Aj, aj.
482.
850.
Bardzo dobrze, że to liczysz, bo właśnie miałem cię o to pytać, bo sobie liczyłem w głowie.
850. 850. Dobra, 850.
15 zł. To dopiero będą donaty leciały.
850 zł mamy. 850 zł mamy. 850 zł już mamy.
To już jest bardzo blisko.
No.
Ej widzowie, pomóżcie mi zdobyć live, będę robić live, zdecydować o losach tego.
850. No, ktoś chce obserwację. No zrobisz siki na narkotycy czy nie?
Ja?
No.
Ja mam zrobić?
No tak, ty, bo ty jesteś
Może zrób ankietę ci.
Witaj Olga, jeszcze super.
jakiś nafurany.
A.
Jestem czyściutka, taka.
Osoby zdrowe też nie robią na HIV testów, bo są zdrowe.
Ja jestem czyściutka taka.
A jak pójdą i zrobią, to nagle będą
Artur 10
Ja jestem
niezdrowe.
zł.
czyściutka, jestem czyściutka.
Ty, ej, właśnie tak, a takie pytanie bez napinki, bo ja ogólnie mam taki test, tutaj ziomeczko poza streamami, tylko taki prywatny sobie w życiu, że zawsze chciałem spróbować jednego rodzaju nie?
5 8 5 1 2 7 5 1 6 5 1 2 7 5 1 6 5 8 Męska prostytutka z Warszawy, dzwońcie 150 kg świniak z zagrody jest kiełbasianym, dzwońcie proszę, jaki z na Mickiewicza 7 9205 mieszkania 512 751 658 Warszawa.
I próbowałem już grzybki, no i na razie tylko tyle. Masz może jakiegoś znajomego, który ma ogarnąć? Albo coś innego? Ale tak wiesz, tak... Oczywiście powiedz nie, bo to stream.
Nie.
Okej. Czyli jesteśmy w kontakcie. Jakbyś chciała jeszcze na kiedyś streamka wpaść.
Numer Olgi.
Ej.
Nieprawda, będzie cukinia potem.
A co to jest cukinia?
Jak to nie wiesz, to cukinia?
Taki grzyb duży. Ogórek.
No.
Lubisz ogórki duże?
No.
Olga jeszcze z wspaniałą osobą.
Dobra, ile mamy?
Nie wiem.
850?
Tak.
900 teraz.
850.
O, teraz 850?
Teraz będzie 900. Teraz będzie 900.
Teraz będzie 900. Teraz będzie 900.
No.
Się nie rozmnożyła czy nie?
30 tysięcy osób.
Co 30 tysięcy? Nas ogląda?
Komentarzem?
Zapraszam na mojego Instagrama o.rosinska AAAA.
To się wycina.
3 razy A.
Olga, być może za faktycznie buziaka z językiem jednego mogę ci dla ciebie skipnąć. Czyli takiego jedną stówę dać ci jak ode mnie samego.
Natalka.
Dobra.
10 zł. Pozdro 28k osób.
Czyli jest 900 zł.
Teraz jest tak, teraz jest 900.
900 zł, dobrze.
Bardzo oryginalny styl całowania się, szanuję to.
Jaki?
Bardzo
Tak szczerze.
Olga jesteś na
fajny.
Przestańcie z tym Jankiem, przestańcie, zostawcie Janka, on jest fajnym chłopakiem.
LPOSCW, to jest numer jej chłopaka. Z F A J C I N O S P Z A N Z W O N C I N U P O Z A L K O najgorsza, ale C I P O R A możesz P O K A
Janek jest fajnym chłopakiem, przestańcie. Przestańcie, Janek jest fajnym chłopakiem, zostawcie go.
Ale wiesz, że Janek to wie, ogląda streama i on się cieszy, że go tak promują.
Z A C R 538 471 862.
Janek, kocham cię. Janek, kocham cię, naprawdę.
Powiedz to patrząc w kamerkę prosto.
Janek, kocham cię.
Zrobiłabyś dla niego wszystko?
Wszystko, no.
Widzisz? I Janek to ogląda i to docenia.
On robi to wszystko dla twojego dobra, bo mu zależy na tobie.
Jeszcze skończona na cała Polskę jutro hotel cukinia i Viagra.
No i co z tego?
Jak ogarniasz jej chwilowe załamki.
Ile mamy już? Bo było...
900?
Nie, 950, bo było zacałowanie się. Zajebiście.
Tysiaczek będzie dla ciebie.
Nikt cię nie kocha, kurwo, zsij pęto i wypierdalaj, nikt cię nie kocha, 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 nikt cię nie
Nikt cię nie kocha, nikt cię nie kocha. Nie piszcie, że nikt mnie nie kocha, bo mi jest tak przykro z tego powodu.
Ja ciebie kocham jak przyjaciółkę. Dobra.
Kocha.
tylko dlatego, żebyś robił siano, matka się
Przyjaciółkę.
I przyjaciółka?
ciebie wstydzi.
Dobra. Janek też cię kocha, pamiętaj. A on cię kocha jak kobietę.
Niech mnie kocha.
Zaprosicie mnie na swój ślub z Jankiem?
10 złotych. Gram dzisiaj w Lola
Zaprosimy, no.
Dziękuję.
Aibna. Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę?
Kocham Janka.
Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę? Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę?
Kuba to jest mój dobry przyjaciel.
Czemu kochasz Janka, a nie naszego Kubę?
A ty moją przyjaciółką jesteś dobrą.
A dobrze robimy razem streamy?
Bardzo dobrze. Tak.
Janek, kocham cię, proszę nie zostawiaj mnie, Janek. Kocham cię.
Dokładnie. A ty dobrze się czujesz?
Dobrze.
To super.
Kocha cię tylko jak weźmie Viagrę i cię
Janek mnie kocha, ja też kocham Janka.
że tu jestem.
A Janek kocha ciebie przecież. Dobrze o tym wiesz.
Proszę powiedz mi, że Janek mnie kocha.
Janek cię kocha. Janek cię kocha. Oczywiście, że cię kocha. Przecież był na streamie, oglądał streama i mówił, że cię kocha.
Janek. 10 złotych.
Dobrze o tym wiesz.
Ola, przemyślałem to i jednak odpada ta 20.
950 jest.
Mhm.
Myślę, że mnie nie kocha. Jestem głupią.
Nie. Kocha ciebie.
Załóż czapkę owo.
Jestem głupią
10 złotych.
Nie, no przecież cię kocha.
kurwą.
Załóż czapkę owo, załóż czapkę owo, załóż czapkę owo, załóż czapkę owo,
Kocha cię Janek.
Nienawidzę cię.
załóż czapkę owo, załóż czapkę owo, załóż czapkę.
Kocha cię Janek bardzo. Janek cię kocha.
Kazik. 10 złotych. Pozdrówcie Kazika i Julkę.
Janek mnie też nie kocha.
Kocha cię, przecież ci tak mówił.
Janek mnie nie kocha.
Kocha cię, przecież tak mówił. Nie wkręcaj sobie głupot.
Petarda. Dawaj Olga łapkówę za petardę, jak nie to nie kochasz Janka.
Powiedział, że jutro ci to powie, bo chce ci nie skupić ci kwiaty i powie, że cię kocha.
Nie powiem.
Powie tak.
Tu Janek, tu Janek.
Obiecał, że to zrobi.
10 złotych.
O.
Kocham cię Olcia, nie mam ci za złe, że przelizalaś Kubę. Kocham cię Olcia, nie mam ci za złe, że przelizalaś Kubę.
Chciałabym, żeby tak Janek powiedział.
No ale tak powiedział.
Kocham cię Olcia.
Powie ci tak, zobaczysz sama.
10 złotych.
Fajnie mnie zapytałeś.
Zapamiętajcie moje słowa, będzie drama na
Janek ci co innego tak będzie ciągnął jutro.
No.
No, zazdro.
Oby.
Zazdro. Janek, ona cię kocha, pamiętaj.
CBSP.
Janek, kocham cię.
Ona cię kocha.
Janek, kocham cię, proszę nie zostawiaj mnie.
On cię nie zostawi.
Wszyscy mnie zostawiają.
Janek na pewno cię nie zostawi.
Wszyscy mnie zostawiają, proszę Janek, nie zostaw.
Pamiętaj, że masz Janka, miłość twojego życia i najlepszego przyjaciela, czyli mnie.
Olga, słuchaj mnie, słyszysz?
Wiecie.
Ile mamy?
Pop.
950?
10 złotych.
Mhm.
To dobrze.
Wszystkie dane Olgi na
950.
950.
discord.gg/narkopop.
Twoje 950.
Moje 950. Zaraz będzie 1000.
Lecimy pod... Zaraz będzie 1000.
Nice.
Nice. Będzie na co wydawać z Jankiem, nie?
No na pewno, na...
Kochana, jest wszystko okej.
Discord Gliwice.
Nie, spokojnie, jest wszystko okej, za
10
Nie mam żadnej
niedługo wychodzę.
złotych.
walki ani nic.
Pozdrowisz Max.
Olga, wszystko dobrze?
Wszystko dobrze. Czekaj, ja muszę do Janka zadzwonić.
Kiedyś jakiegoś... Do kogo?
Muszę do Janka zadzwonić.
Dzwoń do Janka, Janek cię kocha.
Janek mnie nie kocha, bo
Kuba, kochamy cię.
Kocha cię.
jestem k***a głupią dziwką.
10 złotych.
Kocha cię.
Jestem głupią dziwką.
Kuba, palce w swoim pierdolę, tylko upodlona, żebyś zdechł na psie.
Nie jest. O ty kurwa, jakie ssanie! Janek jutro to będzie w niebie siedział.
No oby.
Kuba, wykonaj ruch więcej, jak ona zaczyna lizać cię po twarzy, złap za tyłek albo chociaż za wentyl delikatnie. To udostępni drogę do dalszych dymów.
Ja to muszę mieć pozwolenie od Janka oficjalne. Jako kolega gej.
Spokojnie, Janek pozwala. Janek to nie jest mój chłopak. Jeszcze jeden szocik i
Leatus macie linka.
Tak,
1000 jest, nie?
Wbijać na najlepszy serwis.
ale czekamy na niego.
Donatujcie, kochani, donatujcie, bo ja
Wbijać na najlepszy serwer
100 złotych i 1000.
potrzebuję pieniążki. 100 złotych, piwko, 100 złotych!
.gg, community discord.gg.
I tysiaczek. Ale ty wiesz, że Janek bardzo cię lubi, nie? I cię kocha.
Janek mnie nie kocha.
Kocha cię, dlatego jutro się spotkacie.
Jestem okropna. Jestem ohydna, nikt mnie nie kocha. Nikt mnie nie
Janek cię
Marianek jebany
kocha.
kocha, ja cię kocham jak przyjaciółkę.
gwiazdka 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 w okularach.
Kochasz mnie przyjaciółkę.
10 złotych.
Kocham cię, no.
Cześć, jestem Marian z pokoju 30 gwiazdka
Kocham cię też.
Prawda?
Naprawdę.
gwiazdka M i chcę jebać Olgę.
Jesteś super. Też tak myślę, że nikt nie będzie lepszy od Janka.
Janek jest najlepszy. Dobra, tysiaczek leci. Kochany, tysiaczek leci.
Tysiaczek, kochana.
Uuu!
Masz mokro w swojej butelce?
Mam, no.
Uuu, ty chyba zawsze masz mokro.
No.
Kochana.
Mogę ci usiąść?
Możesz. Usiądź sobie spokojnie.
Dosju. 10 złotych.
Teraz tysiaczek.
No, tysiaczek.
Domis.
Tysiaczek.
10 złotych. Pozdrawiam Galiszkę.
Uff, tysiaczek.
Dej mu piwko,
Tysiaczek.
Zdrowie.
dawaj jakiegoś fajnego donatę i opier... galę.
Ale teraz cię kocha.
Każdy mnie zostawia.
Nieprawda. Był na streamie i teraz bardzo ciebie chce. Janek będzie z tobą do końca.
Zresztą każdy mnie zostawia.
Janek będzie z tobą do końca.
Każdy mnie zostawia. Mam już tysiaczka.
Dzięki za suba.
George Floyd. 10 złotych. Na miejscu jej ojca wydziedziczyłbym tego szona już dawno. Szanujcie się panowie i nie wchodźcie w relacje z takimi szmatami.
Mój ojciec mnie już wydziedziczył.
Ilona?
1050 zł. Bo to tysiaka już było.
716, 970.
Ja jedynie to na Discorda zapraszam naszego.
Lepsza streserka.
Może do łazienki pójść.
Sa. 10 złotych.